Julian Tuwim, Rzeczka. Płynie, wije się rzeczka, jak błyszcząca wstążeczka. Tu się srebrzy, tam ginie, a tam znowu wypłynie. Woda w rzece przejrzysta, zimna, bystra i czysta. Biegnąc mruczy i szumi, ale kto ją zrozumie? Tylko kamień i ryba znają mowę tę chyba. Ale one, jak wiecie, znane milczki na świecie, Hejlisku, czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś, i do usłyszenia.